Jest problem, że jeżeli my nie nauczymy, to oni nie mają potrzeby. Nie mają potrzeby do samodzielności. Są uwieszeni na rodzicach i potem jak brak spójności, jaki przynosi problem. Ja to widzę wśród dorosłych dziś, że są dorosłe osoby, do których musisz ciągle gadać, żeby oni się dobrze czuli. Na przykład słyszę, że ktoś do kogoś dzwoni pięć siedem razy dziennie i jeszcze do innej osoby trzy cztery razy dziennie i wiszą te osoby na telefonach, bo trzeba cały czas im samopoczucie poprawiać, bo nikt ich nie nauczył samodzielności. Czyli cały czas rodzice fundują stres, dziecko nieuczone jest i nie, nie ma tej samodzielności i ma stres. Tak? Więc niezależnie od tego, na jakim etapie macie dzisiaj dzieci, nie jest to możliwe do wprowadzenia u nastolatków. Dobra? To już jest za późno. Już tutaj trzeba się przemęczyć, poczekać do wieku lat osiemnastu, dziewiętnastu i wtedy zacząć. Ten okres dojrzewania naprawdę nie da rady. Jeżeli są konflikty, to tylko się pogłębiają te konflikty. Ale jeżeli jeszcze dziecko nie jest nastolatkiem, po prostu zacznijcie to robić. Jeżeli ja mówię stop, to ty stoisz. Jeżeli ja mówię cisza, to ty przestajesz swój monolog wykrzykiwać do mnie. Możesz te same rzeczy powiedzieć, ale zmień ton. Uspokój się, idź do pokoju, wróć za pięć minut i możesz mi to samo powiedzieć innym tonem.